I już oczywiście się zadziało, już jest pierwsza strata za nami, a jeszcze nawet nie dostałyśmy jedzenia. Sprzątamy. My już jesteśmy po, wszystko było cudowne. Zgadzacie się? Tak. Dziękujemy. Ale nasze polskie morze jest też przepiękne. Uwielbiam. To są moje ulubione placki ziemniaczane będzie dzisiaj robić, więc ja już zawsze na to czekam bardzo, bardzo.
No, ciasto gotowe, tylko na patelnię.
Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj Abi, słuchajcie, przyszła do mnie, bo chyba chce być też we vlogu, więc troszeczkę z Abi, ale o, bo jest czas tulenia, bo usiadłam w końcu na kanapie, <laughs> to już wie, że będzie tulenie. Słuchajcie, dzisiejszy vlog będzie taki troszeczkę niepodróżniczy. Normalnie znacie z nas z tego, że gdzieś jedziemy, zwiedzamy, natomiast dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda mój dzień, taki normalny, roboczy, bo tak naprawdę większość czasu to jest rzeczywiście praca. Podejrzewam, że macie tak samo. Natomiast te podróże to są te wolne dni, kiedy gdzieś tam uda się nam coś złapać wolnego i gdzieś pojechać. Dlatego też dzisiaj Wam opowiem o sobie. Więc tak, pierwsza rzecz <laughs> to mam swoją własną szkołę językową, którą oczywiście założyłam też sama i jestem z tego bardzo dumna, ponieważ zrobiłam to od kompletnego zera. Nie jest to duża szkoła, jest to taka bardziej lokalna szkoła, ale jestem z niej zadowolona i no mam super lektorki, które teraz pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam Cię, Marta, pozdrawiam Cię, Aniu. I cóż, pracuję bardzo różnie, bo dzisiaj Wam pokażę tylko jeden dzień z moich dni takich normalnych, ponieważ każdy dzień troszeczkę inaczej wygląda, jako że uczę w swojej szkole również, nie tylko ją prowadzę, ale też uczę, oznacza to, że po prostu te obowiązki są przeróżne, są to czasami papiery do przygotowywania, jakieś tam dokumenty, a czasami lekcje, więc czasami sprawdzanie prac, więc każdy dzień jest inny, więc dzisiaj zobaczycie wycinek tego mojego dnia, więc zapraszam Was serdecznie. Zobaczcie jeszcze Abi, jak się przytula. To jest jej ulubiona pozycja i teraz tylko głaskać i głaskać. <laughs> O, jak patrzy na mnie, patrzysz na mnie? <laughs> Słodka. Każdy dzień oczywiście rozpoczynam od kawy, więc wybieramy, już mamy wszystko i zaczynamy. Kawa to jest podstawa. No, jeszcze nie leci. Jeszcze chwilę. <laughs> Zaparza się. Dobra, zaraz będziemy pić.
W trakcie, kiedy piję kawę rano, najczęściej uczę się jakichś języków. Przede wszystkim chorwackiego, bo to już troszeczkę czasu jest, jak się już uczę chorwackiego, ale też już od chyba kilku miesięcy też uczę się włoskiego. No i ostatnio jeszcze zaczęłam hiszpański, więc to zabiera sporo czasu. Nie zawsze mi się to udaje, to zależy, ile mam rano rzeczy do zrobienia, czy mam jakieś dodatkowe lekcje, czy nie. No i ile tych dokumentów i papierów, dlatego też to czasami przesuwam gdzieś zupełnie na wieczór, ale dzisiaj będę się ich uczyła, więc możecie posłuchać chwilę. Gdzie są sapuni i szamponi? Buenos dias. Lasceta di Junior. Jak widzieliście, języków uczę się sama. Jeszcze w zeszłym roku, jak się przeprowadziliśmy do Chorwacji, to mieliśmy takie zajęcia z panią, z Chorwatką. To było pół godziny w tygodniu, ale to było krótko. Potem już przed wakacjami zakończyliśmy te zajęcia, no bo rozpoczęły się wakacje. <laughs> Ale potem już sama się uczyłam. Mam aplikację do nauki języka włoskiego, hiszpańskiego teraz, też chorwackiego, no i oczywiście podręcznik, więc jest co robić. Oczywiście jak mieszkamy również w Chorwacji, to wiecie, można rozmawiać normalnie z Chorwatami i ćwiczyć ten język na co dzień. A Abi w tym się bardzo dobrze odnajduje. Po prostu leży mi na kolanach i słucha. Jeszcze jedna sprawa, dosyć ważna. Ostatnio na TikToku napisała do mnie Jola, która nas ogląda na YouTubie i na TikToku. Cześć Jola, <laughs> witam Cię serdecznie, żebyśmy pozdrowili na YouTubie jej siostrę. Więc uwaga, pozdrawiam teraz Izabelo z miejscowości Bąków. Pozdrawiam Cię serdecznie i bardzo się cieszę, że nas oglądasz. Tak naprawdę Jola nam napisała, że już dosyć długo nas oglądasz i nadal nas <laughs> oglądasz. To jest super. <laughs> Nie poddajesz się. Więc pozdrawiamy Cię serdecznie, Iza, życząc Ci wszystkiego, co najlepsze w tym nowym roku i w ogóle w każdym roku. Nie wiem, czy podróżujesz, czy nie, ale jak podróżujesz, to wielu podróży i przesyłamy Ci całuski. Oczywiście Jolę też pozdrawiam. A dzisiaj do południa czeka mnie praca biurowa, więc papiery, dokumenty, niektóre rzeczy będę musiała wydrukować. Trzymajcie kciuki, żeby szybko poszło. A jak mam trochę wolnego czasu w ciągu dnia, to podjeżdżam do lasu i chociaż te 20 albo 30 minut idę na spacer. Oczywiście w weekendy zawsze jest troszeczkę więcej czasu, ale w ciągu dnia takiego normalnego, roboczego to czasu jest mało, więc zawsze chociaż to. A po co do lasu tak często? Bo to jest chyba jednak bardzo ważne, żeby zmienić otoczenie, żeby troszeczkę ten mózg zaczął inaczej działać niż tak jak przy komputerze, przy biurku, w domu. Więc tak to wygląda.
Blowing takes me back in time to laughter and long nights we left behind. We were young, wild under open skies.
Ja już po spacerze, po obiedzie, chwilę odpoczynku, bo jak mam pracować potem, bo dzisiaj wieczorem, po południu do wieczora mam lekcję, to naprawdę potrzebuję tego odpoczynku, żeby to wszystko było na jakimś poziomie odpowiednim, a nie byle jak. Dlatego też teraz najedzona już jestem, wypoczęta, ok, i siadam do lekcji. Jak chcecie, to zapraszam Was ze sobą na chwilę tylko. Zobaczycie przez chwilę mnie w akcji. Oczywiście wiecie, że pracuję zdalnie tylko i wyłącznie, więc idziemy na lekcję angielskiego. Hi, how are you doing? Amazing. Pretty good, I think. No, I didn't. Did you? All right. Yeah, of course, you can show me that. Thank you. <laughs> Ja już jestem po lekcjach i zaraz gdzieś wychodzę z koleżankami z dawnej pracy. Kiedyś pracowałam w szkole i naprawdę powiem Wam szczerze, że to były tak fajne dziewczyny. Dziewczyny, pozdrawiam Was serdecznie, jeżeli mnie oglądacie, że naprawdę bardzo się cieszę. Niektórych nie widziałam całe lata, bo przez tą wyprowadzkę, a wcześniej jeszcze też już dużo wcześniej zrezygnowałam z pracy w szkole, więc tak naprawdę niektórych nie widziałam wiele lat, dlatego podwójnie się cieszę, że w końcu je zobaczę i uściskam, więc jedziemy. Jeszcze Wam zapomniałam powiedzieć, gdzie jedziemy tak naprawdę. Zarezerwowaliśmy stolik w restauracji, która nazywa się Noto Ramen w Bydgoszczy, niedaleko Placu Kościeleckich, to znaczy przy w sumie Placu Kościeleckich. Nigdy tam jeszcze nie byłam, ale słyszałam, że mają bardzo pyszny ramen. I okazuje się, że teraz kilka osób z mojego takiego towarzystwa bliskiego już też tam było, próbowało, bo oczywiście też już słyszałam, no to podaję zawsze takie nowinki dalej, więc ja dzisiaj też chciałabym zobaczyć i dam Wam znać, czy naprawdę jest tak dobre jedzenie, że warto nawet przyjechać do Bydgoszczy z Torunia, z Włocławka, z Grudziądza, a może nawet z Krakowa, bo te opinie, które słyszałam, to były naprawdę takie na przykład: jadłem najlepszy ramen w moim życiu. Więc słuchajcie, możliwe, że jest to jedno z lepszych miejsc w Polsce, ale nie, na razie jeszcze nie mówię, bo zobaczymy po prostu, czy będzie dobre. Dlatego też ruszamy. Widzę, jak się wyglądam, cała w czerwieni, bo stoimy na czerwonym świetle, bo jeszcze sobie pomyślałam, że może niektórzy nie wiedzą, co to w ogóle jest ramen, bo ja kiedyś też nie wiedziałam w przeszłości. I ramen to jest po prostu taka potrawa kuchni japońskiej, a w ogóle wcześniej jeszcze chyba z Chin to się wywodziło. I to jest po prostu makaron, bulion, taki wywar specjalny i do tego różnego rodzaju składniki. I ta kombinacja tego wszystkiego jest naprawdę, daje niesamowite efekty. A ja dzisiaj, jak widzicie, o, zielone, Jak widzicie, jestem na fotelu pasażera, bo wiezie mnie moja córka, więc mam fajnie. Dlatego też dzisiaj mam podwózkę. Ona powiedziała, że no mama, ty tyle razy mnie zawoziłaś gdzieś tam na spotkania, jak byłam młodsza, to teraz mogę ja cię zawieźć, więc się bardzo cieszę. Dzięki, kochana. <laughs> Jedziemy dalej.
We were young, wild under open skies, chasing horizons with open eyes. Yeah, I walk alone where we once ran through streets.
I tu mamy plac Kościeleckich, a Noto Ramen już widzę przede mną. Myślę, że to jest to. O, tak wygląda wejście. Fajnie, pewnie może tutaj jak jest lato, to sobie robią takie zewnętrzne też stoliczki. Zobaczymy jak to... O, chyba będę pierwsza, więc zobaczymy nawet, może nawet będzie dobrze. Tak wygląda. Dzień dobry. Dzień dobry. To są takie stoliczki. I zobaczymy jeszcze, o, i tutaj też jest kolejne miejsce. A tam na dole też jeszcze coś jest? Jeszcze są jakieś stoliki, gdzie można siedzieć? O, fajnie. O, i tak wygląda menu. Schodzimy na dół, zobaczymy. Sala jest dosyć spora tutaj też, więc można sobie rezerwować. My już jesteśmy na miejscu, poznajcie moje koleżanki, już o nich mówią.
Cześć, cześć, cześć.
Tak, no i oczywiście zaczęłyśmy od czego, dziewczyny?
Prosecco. Prosecco z syropami.
Tak, syrop ananasowy, potem mamy imbir, sok z limonki i mięta. Więc wasze zdrowie, a potem wam pokażemy, co jeszcze weźmiemy do jedzenia i powiemy, czy było dobre. I już oczywiście się zadziało, już jest pierwsza strata za nami, a jeszcze nawet nie dostałyśmy jedzenia. Sprzątamy. Słuchajcie, doszły pierwsze dania i pierwsze mamy to jest, Wioletka, co?
To jest wegan tantanem.
Chyba że teraz ten, a później
To jest trawe na bazie pasty sezamowej i orzechów, bulion warzywny z napojem sojowym, makaron ramen, nie mięso soboro, pokoj, czerwona cebula dymka, orzechy ziemne i roju.
bo ja będę Dobra, fajnie.
Bardzo
Okej, teraz tak, mamy ogórki, to już zjadłyśmy, a Danusia co masz?
Też, ale z mięskiem mam ten tam czy coś.
Z mięsem, dobrze.
Ja też mam z mięskiem, tantamen, tak?
A Renia? Tantamen, dobra. Też bardzo ładnie.
Pyszne.
Słuchajcie, a Kasia?
To są sajgonki z nadzieniem wieprzowym.
Sajgonki z nadzieniem wieprzowym, a Ewa?
Krewetki w panko.
Dobra, fajnie, fajnie. A ja mam też ramen, ale ja mam właśnie wegański, vegan tantanmen. To co Wioletka. Zobaczymy, czy będzie dobry. Moja potrawa jest bardzo dobra. W ogóle się je to tak, że mamy... Aha, drink przeszkadza.
Że są tak pałeczki, więc pałeczkami to, co jest właśnie ten makaron, mięsko, a potem bulion, o tu Daniusia już pokazuje, a bulion potem wyjada się też łyżką, więc je się tym i tym. No i po dobrym obiedzie mamy teraz deser, który wygląda tak, bardzo dobrze. Zaraz będziemy smakować. Smakujemy teraz.
Jakie nam tutaj serwują smakołyki. To jest niesamowite. Pycha.
Bardzo dobre.
Tak, to wygląda pięknie.
Naprawdę. A słuchajcie, macie, co tam jest dokładnie? Nie mamy już tego menu, jest matcha.
Macza, macza.
Zaraz Wam powiem, co jest naprawdę, jest delikatny w smaku.
Pięknie podane.
Mamy tak, biszkopty, matcha i krem na bazie mascarpone. Naprawdę dobry deser, nie jest taki wcale ciężki, tylko naprawdę delikatny, nie? I nie jest za słodki, jest naprawdę pyszny.
I pięknie wygląda.
A wy, jak widzicie, jestem teraz w łazience, która też jest bardzo fajnie urządzona. Super. Już tam nie będę wchodziła do toalety, ale naprawdę, no ma to swój styl. Super. Idę dalej. Pa! My już jesteśmy po, wszystko było cudowne.
Zgadzacie się?
Bardzo.
Tak. Dziękujemy. Jeszcze raz powtórzmy nazwę.
No to ramen!
Ramen. No to ramen.
Na pewno możecie tu przychodzić, przyjeżdżać. Było przepysznie, naprawdę. Więc polecam z całego serca. Ja już wróciłam do domu, jest wieczór, już jest po 22, ale jeszcze jedną rzecz chciałabym Wam powiedzieć. Coś, co kiedyś uważałam za taki dosyć znaczący punkt, to właśnie coś jeszcze a propos tego ramenu. Bardzo często ludzie jak sobie googlują i patrzą w ogóle, co to jest ramen, no to mówią, o nie, no to taki rosół, no nie będę płacić tyle za rosół. Powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę tak mylne pojęcie. Samo danie jest tak dobre w sobie, że nieważne już gdzie pójdziecie na ten ramen, ale to, że ono ma taką miksturę różnych, takie zespolenie wielu smaków, które daje niesamowite takie odczucia, jeżeli chodzi o oczywiście odczucia smakowe, że naprawdę to jest dużo więcej niż zupa. To jest naprawdę danie samo w sobie, które może być i za pierwsze danie, i za drugie danie. Więc tak tylko taka moja dygresja, żeby uważam, że każdy chociaż raz w życiu, jeżeli nigdy nie próbowaliście ramenu, to chociaż raz w życiu spróbować w dobrym miejscu, takim jak właśnie Noto Ramen, na przykład w Bydgoszczy, ale na pewno macie też takie restauracje w swoich miastach, więc po prostu zobaczyć, że to nie jest tylko zupa, to jest dużo więcej. A dzisiaj już jestem w mojej dawnej szkole, też odwiedzam. No jak jestem w Polsce, no to wiadomo, że trzeba podwiedzać stare kąty. No i oczywiście oprócz pani dyrektor, która już była, no to mamy tutaj też fankę Chorwacji, nasza pani sekretarka.
Pozdrawiam wszystkich widzów. Też uwielbiam Chorwację. Co roku jeździmy, a właściwie nawet 3 razy do roku. Oglądam Marty vlog regularnie.
<laughs> Dzięki wielkie.
Uwielbiam, uwielbiam Chorwację.
Tak, Iwonka to była chyba w większej ilości miejsc niż ja z Markiem jeszcze, więc ona jeszcze nam czasami daje takie tipy, gdzie jeszcze jechać.
Pozdrawiam mojego męża.
<laughs> Pozdrawiamy, pa! A jak przychodzi wolny dzień, to jadę bardzo często do mojej mamy, do Gdańska, więc dzisiaj Was też ze mną zabieram na krótką przejażdżkę. Jak widać, już dojechałam, była bardzo duża mgła dzisiaj niestety, a jak jeszcze było ciemno, to było ciężko, ale szczęśliwie już jestem, więc kilka ujęć, potem na pewno Wam jeszcze pokażę kilka ujęć troszeczkę tu centrum, ale już nie będę wjeżdżała bardziej, tylko dosłownie tutaj, gdzie jestem. A potem bym chciała jeszcze pojechać na plażę w Jelitkowie, moja ulubiona plaża, która też jest najbliżej mojej mamy, więc to też Was zabiorę jeszcze ze sobą. To lecimy dalej i do zobaczenia w kolejnym ujęciu.
You've been shattered, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded. Faded. You're the picture perfect, you're on my mind. Painted. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need to save it. 'Cause your love's underrated. 'Cause your love's underrated. And I don't wanna lose what we've got tonight. Baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded.
A tu proszę, jaka niespodzianka. Już nie ma mgły. Przecież nie minęło aż tak dużo czasu. Jest bardzo ładna pogoda, więc widzę, że na razie nie wieje, chociaż dzisiaj odczuwalna jest taka z -2 lub -3 niestety, dlatego że jest po prostu duża wilgoć. Termometr pokazuje gdzieś tak -1, więc ja myślę, że tutaj jest jeszcze troszeczkę chłodniej, ale za to się cieszę, że wychodzi słońce i niebo się przejaśnia. Więc idziemy dalej, zobaczymy, jak będzie wyglądał Bałtyk. Oczywiście jeszcze raz powiem, że to jest Gdańsk Jelitkowo, dlatego też zobaczymy, czy będzie widać może jakieś statki, kontenerowce.
No to zaraz zerknę. Ludzi na spacerze jeszcze nie ma dużo, bo jest dosyć wcześnie. Tu pusto, normalnie to jest pełno ludzi. Tu jest wejście na plażę w tą stronę, więc zaraz tam podejdę. I tutaj też pusto, więc albo się ludzie pochowali, tylko ja nie wiem czy... A nie, no możliwe, że to jest po prostu jeszcze za wcześnie i trochę za zimno. Zobaczymy dalej. Lecę dalej, ale chociaż już pierwsi rowerzyści mnie teraz minęli, więc zobaczymy, czy może na plaży wszyscy już są, się opalają w strojach kąpielowych.
You've been shattered, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down.
No, na plaży tam za mną trochę jest spacerowiczów. W tamtą stronę, w stronę Sopotu też jest trochę, ale nasze polskie morze jest też przepiękne. Uwielbiam. Oczywiście to jest zatoka, więc nie jest to morze otwarte, tak jak na przykład w Kołobrzegu, w Ustroniu Morskim i tak dalej, i tak dalej. Ale i tak ma swój klimat.
What we've got tonight, baby, 'cause your love's like a dynamite. I don't wanna love you when I'm faded. I can feel your heart need a saving, 'cause your love's underrated. Deep in my heart, I know you're irreplaceable. Together unstoppable. And I feel your frequency, feel your love around me. I'm drowning in my mind, don't wanna let you down. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Your heart will be Kept safe and sound. But I don't wanna love you when I'm faded.
No ja już jestem u mojej mamy, poznajcie moją mamę, witamy. I mama, w jakim teraz parku jesteśmy?
W parku Ronalda Reagana.
Tak. I my już przygotowane, bo zaraz będziemy grały w ping-ponga i w piłkę.
Tak, i piłeczkę. I potem piękny spacer plażą, słoneczna pogoda.
Tak.
Jest cudownie. Jest
Tak, a moja mama jest bardzo aktywna, więc słuchajcie, cały czas w ruchu, więc ja muszę się też dostosować. <laughs> Pozdrawiamy mamciu, pozdrawiamy buziaczka.
trudno.
<laughs> Nieźle, jak na początek. <laughs> Super, dzięki. Słońca teraz, ale to coś tam widzę. Matko, jaki wyczyn. <laughs> No i teraz oczywiście na plaży. Mama już szaleje, a ja ją będę nagrywać. <laughs> Mama, ty będziesz miała ten wyczyn sportowy, a ja wyczyn taki, wiesz, <laughs> artystyczny.
Wizualny.
Wow. My już po spacerze, pochodzone, pospacerowane i teraz już jedziemy, bo moja mama zawsze jak ja przyjeżdżam, bo to są moje ulubione placki ziemniaczane będzie dzisiaj robić, więc ja już zawsze na to czekam bardzo, bardzo.
No, ciasto gotowe, tylko na patelnię.
<laughs> Tak, dokładnie. I słuchajcie, żegnamy się już z Wami na dzisiaj. Dziękujemy, że z nami byliście i do zobaczenia, do następnego. Pa!